Dzień dobry, witamy serdecznie. Sprawy za chwilę posiedzenie Komisji Spraw Zagranicznych, gdzie wybieramy, dopełniamy skład prezydium. Rozmawiamy także o programie pracy do końca tego roku i w następnym roku kalendarzowym. Ale chcę powiedzieć dzisiaj parę słów, bo sytuacja zagraniczna jest skomplikowana, trudna. Trudna dla Europy, trudna dla Polski. Po incydencie na granicy turecko-syryjskiej i zestrzeleniu rosyjskiego samolotu dzisiaj widzimy, że ten incydent będzie miał konsekwencje międzynarodowe. Także informacja z dzisiejszego ranka, że Rosja wstrzymuje dostawy gazu na Ukrainę, wpisuje się w tę trudną międzynarodową sytuację. Musimy bardzo spokojnie rozmawiać o miejscu Polski i o polskiej wizji polityki zagranicznej najbliższych dni, tygodni i miesięcy. Jak Państwo pamiętacie, w expose nie znalazło to zainteresowania u pani premier Szydło, ale chcę powiedzieć, że w związku z tym, że w niedzielę w Brukseli jest szczyt Unia Europejska-Turcja, bardzo ważny, jeśli chodzi o przyszłe relacje europejsko-tureckie, nie tylko jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, ale także kwestie uchodźców, przyszłości, bez której, bez, bez wiedzy tureckiej, bez akceptacji tureckiej trudno sobie wyobrazić, żeby Europa mogła sobie poradzić z problemem uchodźców. Także bardzo ważny szczyt i ważne decyzje, które tam będą przygotowywane i podejmowane. Oczekujemy na informacje od rządu PiSu, z jakim stanowiskiem i kto poleci do Brukseli, kto będzie przedstawiał polską politykę zagraniczną i pomysł na rozmowę w niedzielę w Brukseli. Czy będzie to premier Szydło, czy minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski. Chcemy tej informacji tutaj w Sejmie. Chcemy, jesteśmy gotowi także do konsultacji. Jako szef Komisji Spraw Zagranicznych otwieram miejsce komisyjne do rozmowy i do przygotowania wspólnego stanowiska. Nie możemy sobie pozwolić na to, że jedyną odpowiedzią na tę sytuację dzisiaj, na zagrożenie europejskiego bezpieczeństwa, na to, że na, na tę wiedzę, że tylko wspólna Europa, wspólna, solidarna postawa wszystkich europejskich państw jest gwarancją bezpieczeństwa nas wszystkich, nas Polaków. Jedyną odpowiedzią nie może być na to ściąganie europejskich flag z budynków użyteczności publicznej czy instytucji państwowych, tak jak z kancelarii premiera, czy na przykład w lotnisku, na lotnisku w Malborku, gdzie przyjmowani byli uchodźcy z Mariupola i z Donbasu. Nie ma zgody na takie zaufanie, bo to jest o krok do tego, i tu widzimy konsekwencje pewnych działań PiSu, że to jest krok do tego, żeby zacząć mówić o Trybunale Stanu dla przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska. Jeżeli my w ten sposób będziemy prowadzić politykę europejską, jeżeli my w ten sposób będziemy pokazywać solidarność europejską, to jest droga ku katastrofie. Nie tylko wizerunkowej, a także politycznej. To jest droga, którą prowadził nas PiS w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego, czyli do takiego odosobnienia, kompletnej alienacji na arenie międzynarodowej tutaj w Europie.